Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Powiedział Pan w swojej informacji, że nie wszystkie, nie całą wiedzą, jaką dysponuje Pan i ministerstwo, może się Pan tutaj dzisiaj z nami podzielić, ale ja prosiłbym w takim razie, na ile to będzie możliwe, aby Pan próbował także w kilku zdaniach ocenić bieżące działania podejmowane przez ministerstwo i ich skuteczność. Jak doskonale wiemy, sytuacja zmienia się dynamicznie i te rozwiązania, które były proponowane przed chwilą, dzisiaj mogą okazywać się nieskuteczne. Pytam to także w kontekście tej dyskusji co do tego, kto kogo i w jaki sposób ma przejmować, gdzie ma być siedziba spółki. Ta nutka tutaj też dzisiaj pobrzmiewała, czy zarząd będzie przeniesiony do Warszawy. Jako mieszkaniec Lubelszczyzny przypomnę tylko te obawy, które towarzyszyły wszystkim mieszkańcom Lubelszczyzny, w szczególności tym, którzy pracują w zakładzie, o swoją przyszłość. I to jest już nie pierwsza sytuacja, kiedy mamy wątpliwości i dobrze jest, gdy w sposób jasny i czytelny te wątpliwości wyjaśnimy. Ja dodam również, że takie wątpliwości pojawiały się w przypadku prywatyzacji drogą oferty giełdowej dużej spółki lubelskiej, Lubelskiego Węgla Bogdanka i później tym, co się działo też zamiarami wrogiego przejęcia czy skupu akcji przez inwestorów z południa Europy. Chciałbym zapytać także w ramach tej oceny o decyzję co do sprzedaży kolejnego pakietu akcji i obniżenia udziału Skarbu Państwa właśnie do 33%. Czy jest jakaś jeszcze możliwość korekty i w tej strategii, której Państwo podejmujecie tych działań, jest czas na zmianę? Czy jesteście Państwo przygotowani i ewentualnie będą inne już zaplanowane posunięcia, które uratują czy ograniczą zagrożenia, które pojawiają się przed nami? Już zupełnie kończąc, chciałbym również powiedzieć, gdyby Pan spróbował ocenić, bo wśród tych obaw jest wiele takich stawianych na wyrost i mówi się o rynku gazu, mówi się o tym, że sama cena nawozów może mieć wpływ bezpośrednio na produkcję rolniczą w sytuacji dzisiaj konkurencyjności polskiego rolnictwa na rynkach europejskich. Gdyby Pan starał się procentowo jakąś gradację przedstawić tych obaw, czy istotnie inwestycje kapitału zagranicznego związane są z wysoką rentownością branży chemicznej, czy jest to decyzja strategiczna dotycząca rynku gazu, czy chodzi tutaj wyłącznie o rynek zbytu i zajęcie, już kończę, panie marszałku, i o zajęcie rynku zbytu dla własnych produktów, a budowanie wzrostu gospodarczego w innych państwach.
Panie pośle, czas minął.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Głos zabierze.